Zlecone w planie konserwatorskim badania archeologiczne na ulicy Krakowskiej właśnie się zakończyły. Niezidentyfikowane białe kamienie, na które natrafiono przed miesiącem, to prawdopodobnie fragment przybudówki kamienicy. Wartość historyczna reliktu jest mała. Kamienie niebawem zostaną wywiezione z ulicy Krakowskiej, natomiast prawdziwym zaskoczeniem dla badaczy było to, co niżej, a raczej głębiej. I tak z ziemi wyłonił się gotycki mur bramy. O jego charakterze świadczy warstwa wyrównawcza, czyli idealnie wylicowany kamień, który pojawia się co kilka poziomów. Prawdopodobnie archeolodzy na objętym badaniami obszarze znaleźli jedną ze ścian domniemanej bramy glinianej. Przypomnijmy, był to wlot z miasta Kazimierza do Krakowa. Naprzeciw niej znajdowała się brama solna, zwana też Wielicką. W czasie wojny szwedzkiej w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc sześćset pięćdziesiąt siedem obwarowania uległy zniszczeniu. Prawdopodobnie dziś zapadnie decyzja Wojewódzkiej Konserwator Zabytków, czy prace będą kontynuowane, czy trzeba szukać pozostałych ścian, czy też dotychczasowe znalezisko zostanie zabezpieczone. Już dziś wielu ludzi przystaje i z zaciekawieniem spogląda na to, co odsłoniła ziemia.
Można by było zrobić taką szklaną jakby jezdnię, tylko jakąś specjalnie wzmacnianą, bo są takie różne technologie teraz. I to byłby ciekawy pomysł, bo zachowałoby się to i nie byłoby zasypane, a szkoda to.
A tramwaj taką estakadą można puścić.
No.
Tramwaj estakadą raczej nie pojedzie. Tymczasem przed wykonawcą kolejne wyzwania. Choć prace torowe, trakcyjne i kanalizacyjne przy Meiselsa zostały wstrzymane, w innych miejscach ekipy układają nawierzchnię. Na skrzyżowaniu Dietla Krakowska-Stradomska dziś wylana zostanie górna warstwa betonu pod asfalt. Wszystko po to, by w grudniu przywrócić tramwaj na ulicę Dietla.